Franklin i zaginiony kotek. Franklin bardzo lubił bawić się z kolegami w detektywów, a właściwie w superdetektywów. Uwielbiali wspólnie rozwiązywać trudne zagadki, tylko że najpierw musieli poszukać samych zagadek. Pewnego dnia Franklin z przyjaciółmi bawił się na podwórku przed żółwiowym domem. Wtem usłyszeli wołanie: ratunku, pomocy! Oj, to przecież twoja siostra, powiedział miś do żółwika. Zdaje się, że ma poważne kłopoty, zauważył bóbr. To zadanie dla prawdziwych detektywów, orzekł Franklin. Przyjaciele ruszyli na pomoc żółwince. W jednej chwili zmienili się w superdetektywów. Każdy stał się inną wyjątkową postacią o niezwykłych właściwościach. Miś był odtąd megamisiem, gąska galaktyczną podróżniczką z kosmiczną różdżką, a ślimak groźną ognistą kulą. Bóbr zmienia przebrania nie do poznania. Lisie gadżety zrobią z was kotlety. Wróg w mig zmyka na widok klaunokrólika. Super żółw nadlatuje, uciekajcie zbóje. Superdetektywi znaleźli żółwinkę po drugiej stronie domu. Zaginęła moja kochana Kicia Micia, poskarżyła się żółwiowa dziewczynka. Pomożecie mi? Oczywiście, od tego są właśnie superdetektywi, zapewnił ją starszy brat. Musimy prześledzić ostatnie kroki żółwinki, zaproponował bóbr. Gdzie byłaś, zanim odkryłaś zniknięcie Kici-Mici? Zapytał klaun królik. Byłam w pokoju, urządzałam herbatkę, odpowiedziała dziewczynka. Aha, zawołała galaktyczna gąska. To nasza pierwsza wskazówka. Detektywi pomaszerowali do pokoju i rozejrzeli się uważnie. Lis jako inspektor gadżet przyglądał się wszystkiemu przez specjalną lunetę. Tak, mruknął po chwili. Są ślady po herbatce, ale ani śladu Kicimici, ani pozostałych gości. Ślimak ognista kula wypełzł spod papierowego ręcznika. A ja właśnie znalazłem jakieś ślady, oznajmił. Wszyscy zaraz do niego podeszli. Super żółw ostrożnie podniósł papierowy ręcznik. Aha! Zawołali detektywi chórem. Czyje to mogą być ślady? Zastanawiał się Megamiś. Wyglądają zupełnie jak moje, tylko są mniejsze, zauważył Super Żółw. Hmm, a zatem to ślady...
Zaczął Bubr. Żółwinki! Dokończyli detektywi chórem. Ha! Jest ich więcej! Spostrzegła gąska. Sprawdźmy, dokąd nas zaprowadzą, zaproponował klaunokrólik. Bubr na wszelki wypadek naszkicował w notatniku zarys śladów, żeby ich nie pomylić z innymi tropami. Superdetektywi podążali za śladami żółwinki do ogrodu. Trop prowadził do grządek z warzywami. Widać było, że ktoś je niedawno podlewał, ponieważ ziemia była bardzo mokra. To dlatego żółwiowa dziewczynka zostawiła za sobą błotnisty ślad. A, przypominam sobie, zawołał odkrywczo Franklin. Moja siostra pomagała dzisiaj mamie przy sałacie. I pewnie wtedy ubrudziła sobie łapki, odgadł miś. Może gdzieś tu zgubiła kicie-micie, rzucił Bubr. Zespół detektywów przeszukał ogród. Niestety zamiast kici-mici znaleziono tylko kartkę z rysunkiem. Obrazek wyglądał znajomo. Co to jest? Zapytał Megamiś. Inspektor Gadżet obejrzał rysunek przez lupę. To kula z gumami do żucia, stwierdził. Gdzie stoi taka maszyna? Zastanowił się ślimak Ognista Kula. Oczywiście przed sklepem pana Kreta, zawołał Bubr z błyskiem w oku. Wszyscy przyznali mu rację. Ależ tak, wykrzyknął Super Żółw. Przed pracą w ogrodzie żółwinka pomagała mamie załatwić sprawunki. Może zostawiła kicie-micie w sklepie, zamyśliła się galaktyczna gąska. To bardzo ważna wskazówka, orzekł Bubr. Muszę ją zaraz zanotować. A my musimy zaraz rozejrzeć się w tym sklepie, postanowił Megamiś. Nie zwlekając, przyjaciele pospieszyli do miasteczka. Dokładnie przeszukali placyk przed sklepem. Wstąpili też do środka i zapytali pana Kreta, czy nie zauważył gdzieś zaginionej kicimici. Wszystko na próżno. Zguba się odnalazła, a pan Kret, jak się okazało, nie widział nawet żółwinki. Hmm, zamyślił się Super Żółw. Mamy jeszcze ten obrazek? Skoro żółwinka nie była w sklepie, musiała zostać na zewnątrz. Gdzie siedziała podczas rysowania? Widziała drzwi od frontu. Tam! Zawołał klaunokrólik. Musiała siedzieć w altance. Superdetektywi czym prędzej weszli do altanki. Nie było tam kicimici, ale pośrodku podłogi ziała duża dziura. Uwaga, żeby do niej nie wpaść, ostrzegł Megamiś. Inspektor Gadżet poświecił do środka latarką. Patrzcie, zawołał Superżółw. A kogóż my tu mamy? Dodał Bubr. A kicia micia we własnej osobie, Ucieszyła się gąska. Jak my ją stamtąd wydostaniemy? Zmartwił się klaunokrólik. Kicia Micia leżała nisko pod podłogą. Może potrzebna będzie drabina. Ja ją wydostanę, zgłosił się na ochotnika ślimak ognista kula. Popełzł w dół, a reszta detektywów czekała na niego w napięciu. W końcu ślimak był już na miejscu, lecz Kicia Micia okazała się dla niego za ciężka. Ślimak nie wniósłby jej sam na górę. Wtedy Franklin wpadł na pomysł, by podać przyjacielowi koniec parasola. Hurra! Wspólnymi siłami odzyskaliśmy zaginioną Kicię. Dziękuję wam, jesteście wspaniali! Zachwycała się żółwinka. Czy poczęstujecie się ciasteczkami? Prawdziwy detektyw nigdy nie odmawia damie, mruknął Megamiś i wszyscy się roześmiali.
Come into your house.